Ten dziennik niech będzie bardziej nowoczesny i bardziej świadomy i niechaj będzie przepojony ideą, że talent mój może powstać tylko w związku z wami. To jest, iż jedynie wy możecie podniecić mnie do talentu. Więcej, stworzyć go we mnie.
Bo Gombrowicz uważam, że jest jednym, jednym z bardziej uwierających pisarzy, którzy w Polsce są.
To jest y, prześmiewca. Tam nie ma nic pozytywnego, nie ma żadnego programu na tak. Jest wyłącznie y, przedrzeźnianie, podważanie, protest, bunt.
A teraz przybywajcie, gęby.
Mało kto potrafi w literaturze polskiej tak napisać książkę, że w połowie człowiek zaczyna mówić i myśleć nim. To naprawdę jest niezwykłe.
Nie był to księżyc, tylko pupa. Dziecięca pupa nad światem. I nic, tylko pupa.
W połowie zaczyna człowiek mówić, myśleć, jak sobie żartowaliśmy tutaj, że to się składa z tego, to z tamtego, a to znaczy tam, no to zaczynam po prostu i tak zaczynam chodzić.
We wtorek obudziłem się o tej porze bezdusznej i nikłej, kiedy właściwie noc się już skończyła, a świt nie zdążył jeszcze zacząć się na dobre.
Gombrowicz mówi, że jeżeli dłużej patrzysz na popielniczkę niż powinieneś i ten dłuższy moment dostrzegasz, że ona jednak coś tam jest jakimś bytem, to zaraz do niej przywiążesz swoją myśl i zaczniesz, zaczniesz jakąś konstrukcję myślową robić od tej popielniczki, na którą za długo patrzyłeś, z jakiegoś powodu. Przecież tak byś bez powodu nie patrzył. To nie musi być jakiś powód. A jeżeli miałeś powód, to musi to być jakaś ważna popielniczka i zaczyna się.
Nóż i widelec. Dlaczego jest między nożem i widelcem? Ja wiem, że tak zawsze podaje się jabłka, gruszki albo brzoskwinie. <laughs> Nonsens.
Przyzwyczailiśmy się do słów martwych, które tylko stwierdzają, ale lepsze jest słowo, które powołuje do życia. Spiritus movens. Gdyby udało mi się przywołać tego ducha poruszającego na stronice dziennika, mógłbym niejednego dokonać. Mógłbym przede wszystkim, i to mi jest o tyle bardziej potrzebne, iż jestem autorem polskim, rozbić tę ciasną klatkę pojęć, w której chcielibyście mnie uwięzić. Zbyt wielu ludzi godnych lepszego losu dało się spętać. Nikt inny, ja sam powinienem wyznaczyć sobie rolę.
Z jakiej rodziny, z jakimi tradycjami wywodził się Gombrowicz?
No była to rodzina szlachecka, ziemiańska, zamożna o bardzo długiej, zwłaszcza ze strony Jana Gombrowicza, czyli ojca pisarza tradycji, więc Gombrowicz wychowywał się w znakomitych warunkach. Ten tradycja szlachecka była dla niego ważna na poziomie, można powiedzieć, takim życiowym. Znany był i przysłowiowy nawet snobizm Gombrowicza, który lubił imponować Właśnie swoim pochodzeniem kolegom po piórze.
Bo kimże byłem? Jakaż była moja sytuacja? Chodziłem po kawiarniach i barach, spotykałem się z ludźmi, zamieniałem słowa, <laughs> czasem nawet myśli. Ale moja sytuacja była niewyjaśniona. I nie wiedziałem, czym człowiek, czym chłystek. I tak oto na przełomie lat nie byłem ani tym, ani owym.
Dlaczego Ferdydurke w momencie wydania y, zostaje odebrany jako utwór przełomowy czy nowatorski?
Ja nie uważam, żeby Ferdydurke była uznana po wydaniu za utwór przełomowy czy nowatorski. No, ona raczej była odrzucona, była bardzo krytykowana. Uznano to za, za pamflet na, na polskość, na, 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 na polską szkołę, na właśnie na polskie ziemiaństwo i tak dalej.
Pomysł, żeby, żeby cofnąć w czasie bohatera do czasów szkolnych na przykład i, i przeprowadzić go przez, przez życie, jest pomysłem szalonym, nie, nie jakimś no, nowatorskim.
Nieostrożny Miętus tylko na to czekał. Gdy poczuł, że udało mu się ściągnąć na siebie wzrok Syfona z wyżyn, momentalnie wyszczerzył się i wypiął tak obmierzle, że tamten ugodzony do żywego syknął. Zdawało się, że Miętus górą. Myzdral i Chopek wydali ciche westchnienie. Za wcześnie, za wcześnie wydali.
A czy problem gęby nadal jest dla nas kluczowy?
Co to znaczy dla nas?
Dla współczesnych, powiedzmy dzisiejszych trzydziesto-czterdziestolatków.
Problem gęby jest absolutnie kluczowy dla wszystkich. I dla trzydziestolatków, i dla dwudziestolatków, i dla sześćdziesięciolatków, i dla wszystkich, dlatego że jest to pewna forma, w którą ubiera nas odbiór innych ludzi. My, my jesteśmy cały czas upupiani. To tak się wprost nazywa, tam pupa, prawda? Ta, ta pupa, która tam wszystkim nam świeci, jest, jest, to chyba to jest konstatacja Gombrowicza, że my jesteśmy uwięzieni w jakiejś formie. Strasznie to naiwne jest, no tak jest. No, nie wiem, dlaczego z tego robimy wielkie odkrycie Gombrowicza. Natomiast faktem jest, że, że, że wydaje się, że, że Gombrowicz poszedł aż po skraj takiego lekkiego nihilizmu, że te, tego się jakby nie da przekroczyć, bo człowiek jest przez innych zamknięty w jakiejś formie i, i jest w niej uformowany. Czy jest to młodziak, czy starzak, czy lewak, czy prawak. To jest nieustępne. Mamy taką tendencję w nas do kategoryzowania.
Uhu, ale masz gębę, no nic, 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 moja też nie lepsza. Niech gęba gębie daje w gębę, to nasz los. To nasz los, daj gębą swą komu po zębach lub powieś się na dębie. Co to za syfon tak cię urządził? Ta flanca pod ścianą?
Moje uszanowanie.
A czy kluczowe konflikty, niedojrzałość, dojrzałość, dalej, forma, jej brak nadal obowiązują?
Niestety tak. Znaczy, znaczy i Gombrowicz jest często takim ojcem, jak to powiedzieć, niechcianym może, bo nie wiem, czy on tak, nie wiem, zresztą powiem wprost. Jest o ojcem kultu niedojrzałości na, na pewno, ta, ta, taki, takiego, takim punktem odniesienia dla wielu niedojrzałych inteligentów. Być może taki ktoś, kto jest takim wielkim miłośnikiem Gombrowicza, nie jest w stanie zauważyć, że niedojrzałość jest jeszcze gorszą formą, która na człowieka spada niż dojrzałość, bo też jest jakąś formą, zawsze jest jakaś forma. W związku z tym y, tam się w tej powieści tak mocno to nie odciska jeszcze. Natomiast potem wydaje mi się, że Gombrowicz, y, tworząc dalej, to trochę to głębiej zobaczył.
Czyli Gombrowicz jako ikoniczny pisarz dzisiejszych silver nastolatków.
No, wie pani, to jest bardzo dobra idea. Ja uważam, że nie, źle doczytany, kiepsko doczytany idealnie się nadaje do tego. Oraz do tego, żeby na lekcji polskiego wrzeszczeć, jak nie zachwyca, jak, jak zachwyca, jak nie zachwyca. To mi się wydaje, że to zostanie.
Kochamy Juliusza Słowackiego i zachwycamy się jego poezjami, gdyż był on wielkim poetą. Proszę zapisać sobie temat wypracowania domowego.
Gombrowicz opuszcza Polskę w drugiej połowie sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a na transatlantyku Chrobry. To jest taki, można powiedzieć, pionierski rejs tego statku i zaproszono na jego pokład polityków, także dziennikarzy, którzy mieli opisywać nie tylko podróż, ale później, później życie Polonii amerykańskiej. Tam znalazł się Witold Gombrowicz razem ze swym ówczesnym przyjacielem Czesławem Straszewiczem. Kiedy statek dociera do Argentyny, do, dochodzi do pasażerów wiadomość o wybuchu wojny w Polsce, o napaści Niemiec hitlerowskich na Polskę. Straszewicz decyduje się wrócić do Europy. Gombrowicz postanawia nie wracać do, do kraju. Po części odpowiedzią na pytanie, dlaczego nie wrócił, jest transatlantyk.
Odczuwam potrzebę przekazania rodzinie, krewnym i przyjaciołom moim tego oto zaczątku przygód moich w argentyńskiej stolicy.
W zasadzie, kiedy się Bierze do ręki Transatlantyk, to się ma przede wszystkim do czynienia z, ze stylem pewnej narracji.
dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ja na statku Chrobry do Buenos Aires przybijam.
Po prostu styl, który buduje, w, wkłada w środku duże litery, robi jakieś takie dziwne rzeczy. Składniowo jest uformowany na taką jakby rodzaj gawędy czy opowiastki szlacheckiej. To jest mistrzowska robota, bo tego nie widać tak wyraźnie. I to nie jest siedemnastowieczna narracja, natomiast ona robi wrażenie, jakby była dawno narracją. I to jest naprawdę, ja śledziłem stylistykę tego, mistrzostwo świata, bo ja nie wiem, jak to się odbywa, w jaki sposób on jest w stanie skonstruować poczucie, że jestem zanurzony w jakąś taką przestrzeń y, takiego rozgawędzianego gawędziarza, który nieustannie plecie, plecie, plecie i, y, i w tym gadaniu się topi.
Żegluga z Gdyni do Buenos nadzwyczaj rozkoszna. Ze mną Czesław Straszewicz, przyjaciel mój, kajutę dzielił, bo obaj literatki, żal się Boże, mało co opierzone, na tę pierwszą nowego okrętu podróż zaproszeni zostaliśmy.
Ta twórczość wyrasta z tradycji Paska, no, czyli pamiętników Paska. No i tutaj to jest bardzo ciekawa rzecz, że Gombrowicz zasadniczo występuje przeciw tej tradycji, tak? On ją wyśmiewa. Ale on z drugiej strony jest absolutnie nieodrodnym synem tej tradycji. To jest tradycja polskiego anarchizmu, polskiego rokoszu, polskiej, polskiej negacji.
Gombrowicz jest polskością przesiąknięty i Transatlantyk nie jest w ogóle antypolski. Jest głęboko zakochany w języku polskim, w polszczyźnie i w tym dawnej polszczyźnie, czyli jest w zasadzie w tej narracji niesamowicie głęboko umieszczony. Natomiast pokazuje coś, co chyba jest niezwykle ciekawą rzeczą w Transatlantyku, czyli to, że, że, że ta forma polska się trochę wypaczyła, jakby stała się formą pustą, a dlatego pustą, że trafia do poselstwa polskiego w momencie, kiedy Polska toczy wojnę z Hitlerem w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i to polskie poselstwo już za chwilę nie będzie polskim poselstwem, tylko poselstwem Polski, której nie ma, ale jeszcze jest. W związku z tym to jest niezwykłe, to jest bardzo tragiczne. W zasadzie ja patrzę na to jako na, na tragizm taki, taki absolutny. Natomiast te wszystkie inwektywy Gombrowicza, czyli Witolda, tego bohatera, są, no bo to jest niby autobiografia taka, nie? Tam pan Gombrowicz, pan Gombrowicz, to i tamto się pojawia cały czas, to on w zasadzie jest, ja mam takie wrażenie, że, że on po prostu przeklina tą Polskę okropnie, jest taki klątwa rzucana, jedźcie, jedźcie do tej macierzy, która was będzie mordować, a nigdy ślamarzyć, a nigdy się nie wyślamarza, jedźcie, gnijcie.
A płyńcież wy, rodacy, do narodu swego.
Płyńcież wy do narodu waszego świętego, chyba przeklętego. Płyńcież wy do stwora waszego świętego ciemnego, co wciąż zdycha, zdechnąć nie może.
A, bo jest jeszcze druga rzecz, bo to jest bardzo mądra książka, bo Polak, Polakiem będąc na emigracji, ma przegrany jest. Chciałem powiedzieć przewalonym, ale to jest brzydko w takim programie, bo po prostu jest, cały czas musi być Polakiem. A nie chce być Polakiem, ale jest Polakiem. I musi iść do Polaków, ale on nie może nie iść, nie lubi tych Polaków, ale musi iść do Polaków, no bo jest Polakiem. Patrz na niego, Polak, w związku z tym cały czas mu tą formę nadaje. W związku z tym Gombrowicz ma taką, ten bohater taką pokusę, nie, że pojawia się ten Putow, słynny Gonzalo, który zaczyna intrygę taką uwiedzenia syna tego tam Polaka, arcypolaka, ojciec, syn i tak dalej. I, i Gombrowicza wkręca w te, w te wymysły ukradzenia, znaczy porwania tego syna. I w zasadzie Gonzalo jest, jest tym, co daje nowy świat. Niesamowite to jest odkrycie, że Gonzalo jest, jest, jest po prostu jest jakby taką jakby szansą dla młodego, żeby nie być Polakiem. Dajcie, wyzwolcie syna spod władzy ojca, synczyzna, nie? Ta idea synczyzny, która tam się pojawia. Niech ten syn pójdzie na wesołe pastwiska i tak jakby wyrwijcie go spod władzy ojca, bo ojca, ojciec to patriarchalizm, stara tradycja polska i tak dalej, i tak dalej. I, Gon, i, i Gombrowicz jest w spisku z tym Gonzalem, żeby tego ojca, syna ojcu wyrwać.
Jeżeli to traktować jako intelektualną prowokację Gombrowicza, dosyć z, z, z mentorstwem starych, dosyć z mentorstwem dojrzałych, porzucamy całą cywilizację dojrzałości na rzecz młodości, spontaniczności. To to oczywiście zabawnie brzmi, jest jakimś wezwaniem do rewolucji, ale skutki tego są opłakane. No.
A niechże się co chce dzieje, byleby to z miejsca ruszyć. Albo już nie mogłem, albo już mnie zmierziło, albo dosyć, dosyć tego starego. Niechże co nowe będzie. Dać trochę luzu chłopakowi. Niech on co chce robi, niech ojca sobie zamorduje, niech bez ojca będzie. Niech z domu idzie na pole, na pole! Dać jemu pogrzeszyć. Niech się dzieje, co stać się ma. Niech się łamie, pęka, rozwala i rozwala. I synczyzna nieznana, stająca się synczyzna!
Gombrowicz wyjeżdża do Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Po dwudziestu czterech latach opuszcza ostatecznie Argentynę. Przez pewien czas przebywa w Berlinie i po zakończeniu stypendium udaje się do Francji, do Paryża, by ostatecznie osiąść na południu Francji w Vence. W tym okresie europejskim powstają najbardziej dyskusyjne jego powieści, myślę tutaj o pornografii i o kosmosie.
Kiedy pierwszy raz czytałem Kosmos, to niewątpliwie ta powieść mnie zafascynowała i od razu uznałem ją za najważniejszą z wszystkich czterech powieści Gombrowicza, że to jest powieść prawdziwie filozoficzna.
Leon! Co tobie?
Berg.
Co?
Berg.
Jaki berk?
Berg. <laughs> Niczego, staruniu ty ma. To tak dwóch Żydów rozmawia. Taki szpas.
To jest powieść strasznie jednak, jednak wydaje mi się smutna, no, że jakby o, o takiej, takiej potężnej potrzebie człowieka do y, porządkowania chaosu, nie, nieustannego porządkowania chaosu, który jest naokoło nas. I to porządkowanie w zasadzie jest przerażające, bo człowiek porządkując zaczyna, to jest takie jak z fizyki takiej tej nowoczesnej, zaczyna porządkując ingeruje, bo to nie jest ten świat, który jest, tylko ja w niego nieustannie wkraczam. Ja czytam znaki, jak robi to bohater, ale w pewnym momencie zaczynam te znaki sam robić.
Kluczową, jedną z kluczowych scen w Kosmosie, przypominam, jest tak, takie miejsce, kiedy bohater idzie drogą leśną i napotyka jakiś kamyczek czy, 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 czy jakiś patyk i staje jak wryty, bo zdaje sobie sprawę, że mo- może przejść z lewej strony tego patyka albo z prawej strony patyka. Oczywiście to niby nie ma żadnego znaczenia, ale w myśl tych różnych teorii fi- fizyki dwudziestowiecznej, o, pamiętna metafora skrzydeł motyla, że tutaj motyl nam poruszy powietrze, a to będzie miało jakiś oddźwięk na drugiej półkuli, czy w ogóle dotyczy...
A nawet wywoła tsunami.
No tak, no to, to oczywiście jako metafora.
Mhm.
No i on rozumie, no, że oczywiście to nie jest rzecz bez znaczenia, którędy on przejdzie.
Bardzo nowocześnie i przerażająca książka o trochę o zagubieniu człowieka współczesnego, ale każdego chyba w świecie, gdzie w zasadzie sami sobie otwieramy znaki, sami sobie wszystko czytamy, bo, bo wszelkie znaki te zewnętrzne, typu kiedyś mówiło się sakrum i tak dalej, nie, dla tego bohatera ich nie ma. On sobie musi zrekonstruować wszystko, ale rekonstruuje, rekonstruując tworzy labirynt, jak Minotaur. I on nie, nie, nie wyjdzie z tego labiryntu, to jest straszne. Ci bohaterowie są trochę jak, jak takie, takie, takie jakby kukiełki, którymi emocje grają. Albo emocje, albo intelekt. Emocje w sensie pożądanie, kobieta, mężczyzna, chuć i tak dalej, i tak dalej. Albo intelekt, ja to opanuję wszystko, ja to ogarnę, ułożę całą tę rzeczywistość, ale i jedno, i drugie skazują człowieka na, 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 na kosmos po prostu jakiegoś przerażenia.
Człowiek nowoczesny niepomiernie bardziej giętkim być musi. Człowiek nowoczesny wie, iż nie ma nic stałego, nic absolutnego, a wszystko w każdej chwili stwarza się. Stwarza się między ludźmi. Stwarza się.
Nie mogę panu odmówić giętkości i nieustannego stwarzania się.
Warto tu w tym miejscu jeszcze przypomnieć jedną rzecz, że Gombrowicz tuż właściwie pod koniec życia stał się bardzo modny we Francji właśnie po sześćdziesiątym ósmym roku, czyli po maju sześćdziesiątego ósmego roku, kiedy była rewolta tej młodzieży. Wtedy go okrzyknięto, że on jest prekursorem w ogóle tego ruchu. I wtedy, to też warto przypomnieć, francuska lewica, dokładnie rzecz biorąc francuscy komuniści, ludzie należący do komunistycznej partii Francji, zgłosili go do Nagrody Nobla. To było dokładnie w lecie sześćdziesiątego ósmego roku. I ja nie wykluczam, że gdyby on nie zmarł w sześćdziesiątym dziewiątym roku, to właśnie w sześćdziesiątym dziewiątym roku mógłby dostać Nobla na, na tej fali. Więc y, tak Gombrowicz został odebrany czy, czy zinterpretowany w drugiej połowie lat sześćdziesiątych we Francji.
Przystąpiłem do pisania tego mojego dziennika po prostu, aby się ratować ze strachu przed degradacją i ostatecznym pogrążeniem w falach życia trywialnego, które już mi sięga do ust. Lecz okazuje się, że i tutaj nie jestem już zdolny do pełnego wysiłku. Nie można przez cały tydzień być nicością, aby w niedzielę zaistnieć. Żurnaliści i wy, godni rajcy i kibice, nie macie powodu do obaw. Nie grozi wam już z mojej strony żadna zarozumiałość. Jak wy i wraz z całym światem staczam się w publicystykę.